Cześć, serduszko, cześć, buźka, buźka. Teraz ci opowiem, kto dostaje coś bolesti w stawach.
Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Mleczny Programista, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie porobimy zadanka z C plus plus. No niestety drugi raz nagrywam ten sam odcinek, ponieważ pierwszy odcinek się nagrał, ale nie przełączyłem sceny w O B S-ie, więc był cały czas czarny ekran i głos. Y, jeszcze przed odcinkiem zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Oczywiście trzech najnowszych subskrybentów macie teraz właśnie na ekranie. No i teraz przechodzimy do zadanek. Przygotowałem sześć zadań, y, z C plus plus, no i one są dość łatwe. Mm, Pierwsze zadanie, czyli jaka różnica między liczbami. Czyli musimy wyznaczyć dodatnią różnicę między dwoma liczbami. Y, No czyli przechodzimy do naszego deva, y, dev C plus plus. No i piszemy sobie include iostream using namespace std int main. No i teraz musimy zadeklarować dwie zmienne, czyli int a przecinek b. No i oczywiście podać tą różnicę między nimi. Czyli jeszcze sobie dodam kolejną zmienną r, która będzie odpowiadała za, za przechowywanie różnicy między tymi liczbami. No i ustawię sobie ją na a minus b, czyli r będzie równe a minus b. No i jeżeli, jeżeli, y, r będzie mniejsze od zera, może tu dam te entery, żeby był czytelniejszy kod. No i teraz musimy sprawdzić, czy r jest mniejsze od zera. Jeżeli tak, to musimy pomnożyć razy minus jeden, żeby wynik był dodatni. Czyli jeżeli jest mniejszy od zera, no to yy, mnożymy r razy minus jeden. I teraz wypisujemy coutem nasze r. No i takie to jest zadanko. A, jeszcze cina nie dałem oczywiście. No i teraz podam te dwie liczby, które są w zadaniu. Jest pięć, jest pięć. Jeszcze te sprawdzę, czy działają. Jest cztery, jest cztery. Oczywiście cin to jest input, y, cout to jest output, czyli wejście i wyjście. Y, oczywiście wszystkie zadania macie w linkach w opisie. Dobrze, przechodzimy, y, do drugiego zadania, czyli dodawanie najmniejszej i największej liczby z czterech podanych. To jest chyba najprostsze zadanie z tych wszystkich, co tutaj... No dobra, może drugie na-, najprostsze z tych wszystkich, co tutaj przygotowałem. Y, więc musimy sobie jeszcze skopiować szablon programu.
I zadeklarujemy sobie cztery zmienne, czyli int a, b, c i d. I teraz musimy jeszcze sobie, jeszcze sobie dodajmy dwie zmienne, czyli najmniejsza i największa. I teraz ustawmy najmniejszą. W C plus plus jest taka funkcja jak minimum i maksimum, czyli min i max. No i one pozwalają właśnie wybrać największą z dwóch, z podanych dwóch liczb, tak? Czyli używamy sobie tak, w taki sposób. Min, nawias i w tym nawiasie dajemy sobie dwie zmienne, nie dwie zmienne, tylko dwie liczby, na przykład jeden przecinek pięć. To są argumenty. No i z tych dwóch liczb wybierze się największa. W tym przypadku to by było pięć. Ale my mamy tutaj cztery liczby, więc musimy dodać jeszcze raz minimum. W nawiasie dajemy a przecinek b i po tym minimum dajemy przecinek, żeby dać kolejne minimum. I tu, i tu dajemy c i d. Na końcu oczywiście średniczek, kopiujemy sobie to i teraz zamieniamy na największe i tutaj minimum na max. Tak oto pozyskaliśmy naszą największą i najmniejszą liczbę i teraz wystarczy zrobić cout naj, yy, naj, dobra, największa, czyli najm plus najw. I wtedy wyjdzie nam wynik. Oczywiście. Co by było, gdybym nie zapomniał cina. Teraz podam sobie te wszystkie liczby. No i mamy oczywiście nasze pięć, czyli program działa. Przechodzimy do kolejnego zadania, czyli czy jest to ciąg arytmetyczny. I teraz musimy sprawdzić, czy liczba się powiększa o taką samą wartość. Na przykład jak jest tutaj o dwa, czyli na przykład dwa, cztery, sześć, tu jest o trzy, trzy, sześć, dziewięć. No i mamy sprawdzić, czy to jest ten ciąg arytmetyczny. Więc oczywiście szablon kopiujemy i deklarujemy zmienne. Tu potrzebujemy trzy zmienne, czyli A, B i C. I ja sobie jeszcze dodam zmienną R, która będzie odpowiadała za różnicę między dwiema pierwszymi liczbami, ponieważ jeżeli yy, różnica między tymi liczbami będzie tak sa-, taka sama jak yy, różnica między tymi liczbami, to oznacza, że to jest ciąg arytmetyczny, a jeżeli nie będzie taka sama, to oznacza, że to nie będzie ciąg arytmetyczny, czyli cin, pierwszy raz nie zapomniałem w tym odcinku, No i teraz y, ustawiamy sobie R na różnicę A odjąć B. No i teraz y, sprawdzamy if, czyli y, jeżeli B odjąć C będzie równe R, no to ma mi wypisać y, tak, a jeżeli nie, to ma mi wypisać y, nie. C minus y, B minus C równa się równa się, dobra. Sprawdźmy. I tu dwa przykłady. Tak działa. Jeszcze drugi przykład. Też działa, ale teraz zróbmy jakiś błąd. Na przykład damy jeden, cztery, sześć. I to akurat nie będzie prawda, ponieważ to nie jest ciąg arytmetyczny. Dobrze, przechodzimy do kolejnego zadania, trzecie zadanie. Ile razy występuje podana liczba? Czyli musimy sprawdzić, ile razy występuje ostatnia, czyli piąta zmienna, piąta liczba podana przez użytkownika w czterech pozostałych, które też podaje użytkownik. Czyli kopiujemy oczywiście nasz szablonik, deklarujemy zmienne, czyli int pięć zmiennych potrzebujemy. Ja sobie piątą zmienną nazwę x, ponieważ żeby po prostu wiedzieć, że to jest zmienna, której szukamy, której szukamy wreszcie, w reszcie zmiennych. No i jeszcze musimy sobie dodać jedną zmienną, która będzie zliczała, ile razy się pojawiła ta zmienna x, czyli dodam sobie na przykład i, które będzie równe zero od samego początku, ponieważ jeżeli nie będzie w ogóle występowała ta liczba w, w tych zmiennych, to oczywiście będzie to zerem, czyli od razu musi być ustawione zero, ponieważ jak nie będzie to zero, to wyskoczy jakiś błąd czy coś w tym stylu. Oczywiście musimy pierw ym, pobrać od użytkownika. Pamiętajmy, że x też musimy pobrać. No i teraz wpisujemy sobie ifami, czyli if a równa się równa się x. I jeżeli to jest prawda, no to dodajemy jeden do naszego i, czyli robimy inkrementację, yy, czyli dodanie, yy, czyli po prostu podwy-, podwyższenie tej zmiennej o jeden. No i tak kopiujemy sobie cztery razy, tylko zamieniamy sobie e, nasze nazwy zmiennej, e, którą chcemy sprawdzić. No i teraz na końcu wypisujemy coutem nasze i i sprawdzamy program.
Jak widzimy, program działa, ponieważ wypisał mi, że dwójka występuje tylko raz. A sprawdźmy, czy policzy większą ilość. Na przykład dajmy sobie jeden, dwa, cztery, dwa. Teraz sprawdźmy, czy wyszuka mi dwie dwójki. Tak, wyszukało dwie dwójki, więc program działa. Przechodzimy do kolejnego zadanka, już piąte. Ile liczb parzystych, a ile liczb nieparzystych znajduje się w czterech podanych liczbach, czyli po prostu musimy sobie policzyć parzyste i nieparzyste. Ja tutaj yy, deklarujemy sobie cztery zmienne, tak jak w poprzednim yy, zadaniu. No i oczywiście musimy jeszcze sobie dodać jedną, która też będzie liczyła, ile jest liczb parzystych. Ym, Będziemy liczyć parzyste, ponieważ nieparzyste po prostu yy, zrobimy działaniem cztery odjąć i, czyli cztery odjąć liczby nieparzyste i wtedy wyjdzie nam ilość liczb nieparzy-, yy, nieparzystych. Mm, czyli pierw musimy sobie sina zrobić A, B, C i D. No i teraz sprawdzamy if. I żeby sprawdzić, czy liczba jest parzysta, jeżeli reszta z dzielenia przez dwa będzie równa zero, no to oznacza, że liczba jest parzysta, a jeżeli nie będzie, to oznacza, że jest nieparzysta. Czyli musimy sprawdzić, czy a modulo dwa będzie równe zero. To sprawdza, czy, to sprawdza parzystość. Jeżeli tak, to robimy inkrementację zmiennej i. Kopiujemy sobie, tylko zmieniamy i na końcu wypisujemy sobie coutem i oraz dajemy sobie nową linijkę i wypisujemy cztery odjąć i. cztery odjąć i nam da liczby nieparzyste. Zapisuję zadanie piąte. Teraz podam te liczby. Jak widzimy, działa. Wyszukało, że jest jedna liczba parzysta i trzy nieparzyste. Dobrze, przechodzimy do ostatniego zadania w tym odcinku, czyli czy równanie jest prawdziwe. Czyli musimy sprawdzić, czy po dodaniu zmiennej a i b wyjdzie zmienna c. Czyli oczywiście kopiujemy szablon, deklarujemy trzy zmienne a, b i c. I teraz musimy zapytać użytkownika o wartości.
I sprawdzamy if a plus b równa się równa się c. Jeżeli tak, to ma być cout tak, a jeżeli nie, czyli else, damy, damy cout nie. Kopiujemy, sprawdzamy, czy działa. Działa. Jeszcze drugi przykład. Działa. Więc ja myślę, że się nauczyliście czegoś z tego odcinka. Jeżeli, jeżeli chcecie, to możecie sobie następnym razem albo nawet dziś jeszcze raz sobie włączyć film i sprawdzić treść zadania i nie czekać na gotową odpowiedź, tylko sobie zapauzować ten film i po prostu samemu spróbować rozwiązać. A jeżeli nie będziecie po prostu wiedzieli, jak to zrobić, to możecie sobie puścić film. Więc yy, to by było na tyle w sumie w tym odcinku. Ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. No i do kolejnego odcinka. Cześć!